No i moje ukochane pudełka. Przed erą cyfrowej dystrybucji był to standard, który dzisiaj, jeśli w ogóle jest to w edycjach kolekcjonerskich,
Wiedźmin miał przecież. Ja mam chyba tego Wiedźmina gdzieś. No, pamiętacie wydanie dodatku do Wiedźmina? Patrzcie na to. Wiedźmin 3, krew i wino, nie? Fizyczne wydanie. Czyli to było jedno z najfajniejszych fizycznych wydań. Mieć takiego Wiedźmina, a w tym Wiedźminie pudełko i oldschoolowy gwint stary. Jezu, ale to było z***te. Jak ja się tym grałem, pa. Karciochy stary do gwinta, Vesemir, biedna piechota, no nie? Fenomenalne to było. No to jest coś, czego mi teraz definitywnie mocno brakuje, nie? Chciałbym więcej zobaczyć takich fizycznych wydań, bo wiecie, z jednej strony może z tego nie korzystam, z jednej strony może zagrałem w tego Gwinta faktycznie tylko kilka razy z kimś, ale z drugiej strony fajnie zwrócić do takich wspomnień. Fajnie mieć to na półce i fajnie mieć świadomość, że po prostu no kupiło się tą grę i masz jeszcze jakiś dodatkowy element, no nie? Fizyczny. To jest super sprawa. Nie spodziewalibyście się, nie? Że mam premierowe wydanie Wiedźmina.